Witam na naszym kanale. Dzisiaj Wam będę chciał pokazać, jak wgrać fabryczny ROM przez oprogramowanie program Odin do telefonu Samsung S21 FE. Zaczynamy od tego, by wejść, włączyć telefon. Przy włączonym telefonie wchodzimy do ustawień. Schodzimy na sam dół do informacji o telefonie. Sprawdzamy model telefonu, czyli SMG990B2. To wiemy, że to jest właśnie model nasz telefonu. Tak jak mówiłem, to jest Galaxy S21 FE 5G i posiada on wersję oprogramowania G99B2XXUA. To jest ważne, ponieważ UA oznacza wersję bootloadera i nie możemy wgrać niższego oprogramowania niż aktualnie jest, które jest w telefonie, czyli z bootloaderem UA. Bootloader UA oznacza bootloader 10, bit 10, więc po prostu musimy znaleźć oprogramowanie, które będzie albo takie samo, albo wyższe, które chcemy wgrać. Więc jak już to wszystko wiemy, to możemy sobie telefonik wyłączyć. A, jeszcze jedna rzecz, żeby po wgraniu oprogramowania telefon nas nie pytał o konto Google, albo może go nie pamiętamy, albo coś. No, najlepiej sobie jeszcze jest usunąć konto Google przed wgraniem oprogramowania, by o nas o to nie pytało. No i najważniejsza rzecz, po wgraniu oprogramowania wszystkie dane zostaną skasowane, więc jeśli chcecie zachować dane, musicie sobie zgrać wcześniej. Więc żeby sprawdzić, czy będzie nas pytać o konto Google po wgraniu oprogramowania, wchodzimy sobie do konta i kopie zapasowe, zarządzanie kontami i tutaj nie może być żadnego konta Google dopisanego do telefonu. Jeśli będzie, to wtedy po prostu po wgraniu pełnego oprogramowania o to konto Google będzie nas pytał telefon. Trzeba będzie się zalogować na swoje login, czy na swój mail i na swoje hasło. Jak nie chcecie tego robić, albo chcecie komuś telefon oddać później, to po prostu najpierw trzeba wykasować to konto i później dopiero wgrać oprogramowanie. I wtedy o nic już więcej nie pyta. Więc jako, że już tu nie mamy żadnego konta, dajemy sobie ściszanie i power. Przytrzymajmy chwilę, a nam się pokaże menu do wyłączania. Dajemy sobie wyłącz zasilanie dwa razy i telefon nam się wyłączy. Teraz na komputerze potrzebujemy zainstalować sterowniki, więc sobie tutaj otwieramy naszą stronę hardreset info.
Enter. Jak jesteśmy na naszej stronie, przechodzimy do działu Download. Jak się reklama otworzy, to zamykamy. Gdzie mamy download, wpisujemy Samsung Drivers i klikamy Enter. Wybieramy z listy Samsung Drivers i ściągamy drivery, czyli sterowniki do naszych telefonów, naszego telefonu Samsunga marki. Jak się jakieś nam inne reklamy odpalą, to zamykamy je, jeszcze raz ściągamy, żeby się ściągnęły drivery. Drivery są ściągnięte, znowu wchodzimy do działu Download, wpisujemy sobie tutaj Odin, klikamy Enter, wybieramy najnowszą wersję, czyli aktualnie to jest 3.14.4, potwierdzamy i dajemy sobie download przycisk. Jak nam się ściągnęło, możemy wejść do katalogu, dać sobie wypakuj, ja używam WinRARa, wypakuj do i to samo ze sterownikami WinRAR i wypakuj do. Po wypakowaniu wchodzimy do katalogu i włączamy instalatora sterowników, żeby nam się sterowniki zainstalowały na komputerze. Jeśli nam wyskoczy komunikat, że już te sterowniki są zainstalowane, klikamy i tak przycisk Yes, bo nie wiadomo, czy sterowniki są nowsze, starsze, więc instalujemy zawsze te, co mamy aktualne z naszej strony, ponieważ my staramy się zawsze dbać o to, żeby była najnowsza wersja obsługująca na wszystkie telefony do aktualnego czasu, czyli do października 2025. Każdy telefon, który wyszedł przed, tymi sterownikami będziecie mogli obsłużyć. Jak się nam zaczęło instalować, klikamy przycisk dalej, dalej, instaluj i czekamy, aż zakończy. Chwilkę to potrwa, bo to są sterowniki systemowe, więc spokojnie czekamy. Po zainstalowaniu sterowników ja zalecam zrestartowanie komputera, ponieważ żeby nie było żadnych problemów z komunikacją, ani z jakimiś innymi problemami, że na przykład tam były starsze sterowniki, teraz zostały zainstalowane nowsze, czy były jakieś inne sterowniki innego producenta, teraz się te nadpisały, mogłoby coś nie działać, a po włączeniu komputera od nowa tych problemów nie będzie żadnych. Do wgrania oprogramowania oczywiście będziemy potrzebować jeszcze kabel USB, który podłączymy do komputera, no i oprogramowanie do tego telefonu. Jako że nam się instalują teraz sterowniki, to możemy sobie wejść na naszą stronę jeszcze raz. Tutaj wejść sobie na google.com I wpisać teraz tutaj nazwę telefonu naszego, czyli G990B2 i firmware. Dać Enter, żeby nam Google znalazło. Google nam znalazło różne strony z firmware'ami, zależnie od tego, która strona Wam najszybciej działa, tą sobie używajcie, bo to wszystkie te strony mają te same firmware'y, wszystkie są z serwerów Samsunga pobierane, więc one się niczym nie różnią, oprócz po prostu szybkości ściągania z poszczególnych stron. Ja sobie kliknę tą i teraz tutaj sobie musimy wybrać wersję oprogramowania, którą chcemy ściągnąć. Jako że ja mam telefon z Polski, więc sobie wpisuję sobie tutaj Poland. I są tylko oprogramowania brandowane, ponieważ wszystkie te TPL, PT to są z operatorów naszych. To jako ja będę chciał wersję bez brandowania, czyli bez dodatkowych aplikacji od operatora, to sobie wpiszę Europe. I już mamy europejski, niebrandowane oprogramowanie do naszego telefonu, więc sobie klikam któreś z nich dwóch. Przechodzę w dół. I my tutaj mieliśmy oprogramowanie A, czyli SB, SA. SA nasze było, czyli bit A. Więc my możemy określić do tego telefonu każde oprogramowanie, które jest takie samo lub wyższe od naszego. I tutaj też jest, widzę, wersja Androida zmiana z 14 na 15. Więc ja na razie sobie wgram wersję o jeden wyższą niż miałem, żeby Wam pokazać wszystko, jak działa i że wszystko się wgrywa. Więc ściągniemy sobie tą wersję, czyli będzie SB zamiast SA. Klikam na nią, schodzę w dół, wybieram sobie download, przycisk. Zależnie, który naciśnie się, zależnie jak działa, szybkość. Więc jakby Wam ściągało się powoli, to można sobie kliknąć drugi przycisk, trzeci. I który najszybciej ściąga Wam się, to ten używać. Dlatego te strony są dowolne, zależnie od kraju, który będzie ktoś chciał ściągać. Jeden raz może działać tutaj szybciej, drugi w innym kraju może działać co innego szybciej. Więc klikamy przycisk download, jak się pokaże. I oprogramowanie nam się ściąga. Pokazuje nam około 5 minut. Więc po prostu spokojnie czekamy, aż się nam ściągnie. W międzyczasie możemy sobie wejść, sprawdzić, jak się stroniki zainstalowały. Stronki nam się zainstalowały. Klikamy przycisk zakończ. I spokojnie czekamy, aż nam się ściągnie oprogramowanie.
Po ściągnięciu oprogramowania trzeba je wypakować, po prostu klikamy na nie i dajemy WinRarem wypakuj do i nam się wpakuje do tego katalogu. Jako że ja mam ściągnięte oprogramowanie, a to dosyć teraz opornie idzie, to pokażę Wam na moim już ściągniętym oprogramowaniu następne kroki. A to oprogramowanie wykorzystamy w innym filmie. Więc jak już mamy ściągnięte oprogramowanie, klikamy sobie na nie i mam tu w oprogramowaniu są 5 plików, które wykorzystamy do wgrania do tego telefonu. Więc pierwsze co odpalamy, to odpalamy oprogramowanie Odin, któreśmy ściągnęli wcześniej z naszej strony. Tu nas informuje odnośnie konta Google, czy Samsunga konta, że jeśli mamy w telefonie Samsunga konto lub Samsunga konto Google, to po wgraniu oprogramowania będzie nas telefon pytał o to konto Google czy Samsung. Więc tak jak mówiłem, najlepiej jest je usunąć, wtedy nie ma tego problemu. Dajemy przycisk OK, dajemy przycisk BL i tu wybieramy oprogramowanie, które mamy pod ten telefon. Czyli BL, BL to BL, plik, AP to AP, CP to CP. AP plik trochę się będzie dłużej włączał, ponieważ to jest duży plik i musi się rozpakować. Ale najważniejsze, że program Odin właśnie sprawdza certyfikaty, czy że te pliki są poprawne, oryginalne i że na pewno nic nie spowodują jakichś problemów w telefonie, ani nie przemycą jakichś wirusów czy innych dodatkowych problemów. Dlatego mają właśnie końcówkę MD5. Spokojnie czekamy, aż się skończy.
Spokojnie czekamy, aż się nam program włączy. W międzyczasie możemy sobie włączyć telefon w trybie download, więc naciskamy i trzymamy przycisk podgłaśniania i ściszania razem i wkładamy kabel USB do telefonu. Jeśli by nam się nie włączył w trybie download, to możemy nacisnąć przycisk Power krótko, który wywoła nam włączenie trybu download. Niektóre telefony tak mają na procesorze Qualcomma, że potrzebują dodatkowego jakby impulsu, żeby włączyć tryb download. W trybie download klikamy przycisk volume up drugi raz, żeby włączył się pełny tryb i komunikacja po USB. Komunikację po USB już mamy, tak jak widać, Odin wykrył telefon. Plik AP nam się zapakował, czyli jeszcze raz klikamy plik CP. Wybieramy plik CP, czyli modem i klikamy plik CSC. I tu jest najważniejsze, musimy wybrać plik CSC, OMX czy jakieś i dalej, ale zaczynający się z CSC nazwą, ponieważ jeśli damy Home CSC, telefon nam się nie wgra w pełni i mogą być z tym problemy, że nie będzie chciał działać, że będzie jakiś error i tak dalej, więc wybieramy zawsze plik CSC. Wszystko nam się załadowało, więc klikamy przycisk Start, żeby nam się zaczęło wgrywać oprogramowanie. Oprogramowanie się wgrywa poprawnie. Czekamy spokojnie, to dosyć długo potrwa.
Metoda jest aktualna na październik 2025, działa na każdy telefon wydany do tego dnia. Wszystkie problemy rozwiązuje z oprogramowaniem związane, czyli na przykład, że się telefon nie chce włączyć, że na przykład wyskakują jakieś błędy aplikacji, że telefon się zawiesza po trakcie działania, ma słaby zasięg, no i jakieś inne problemy oprogramowaniowe. Więc wgranie tego czystego, pełnego oprogramowania rozwiązuje wszystkie te kwestie, problemy z dotykiem, więc jest bardzo zalecane raz na jakiś czas wgranie takiego oprogramowania do telefonu z systemem Android, ponieważ częste aktualizacje teraz występują raz na miesiąc. One podmieniają tylko te niezbędne pliki, które się zmieniają, ale wszystkie te najstarsze pliki, które są w pełnym oprogramowaniu, zostają, niekiedy zostają uszkodzone czy coś i później są właśnie dlatego takie problemy. Przy wgraniu pełnego oprogramowania wszystkie te problemy się rozwiązują same i telefon działa jak nowy. Więc spokojnie czekamy, jak się wgrywa. Widać, że wszystko poprawnie. Po zakończeniu wgrywania pokaże nam się zielony napis Pass. To będzie oznaczać, że wszystko przebiegło pomyślnie i telefon się zestartuje i będzie się chciał włączyć normalnie w trybie. Więc spokojnie czekamy, aż się skończy nam wgrywać.
Oprogramowanie się wgrało, tak jak mówiłem, pokazał się napis PASS na zielono. Wszystko jest poprawnie, telefon się zrestartował i włącza się. Możemy odłączyć od niego kabel USB. Możemy zamknąć Odina. I poczekamy spokojnie, aż się nam telefon włączy w pełni. Pokazać, że wszystko działa, zgodnie tak jak mówiłem, że jak się wybierze odpowiednią wersję, nie mniejszą niż jest w telefonie, zawsze oprogramowanie się wgrywa poprawnie i bez żadnych problemów.
No,
Telefon nam się włączył. Naciskamy przycisk Start. Wybieramy język, ja wybieram polski. Dalej. Dalej. Akceptujemy wszystko, dalej. Skonfiguruj ręcznie. Pomiń. Pomiń. Nie kopiuj. Dalej. Więcej, więcej. Więcej. Akceptuj. Pomiń. Pomiń mimo to. Więcej. Akceptuj. Dalej. Tu możemy odznaczyć, jak ktoś nie używa. Dać dalej. I zakończ. I mamy wgrane nowe oprogramowanie. Telefon jest odświeżony. Wszystko wgrane poprawnie. I wszystko działa. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia przy następnych filmach. Prosiłbym o łapki w górę, subskrypcję, polubienia i do zobaczenia.